Różnica między demokracją a dyktaturą jest taka, że w demokracji najpierw się głosuje, a potem dostaje rozkazy. W dyktaturze nie marnuje się czasu na głosowanie. Szaleńcy i pijacy są ostatnimi świętymi na świecie. A gdy duch słabnie, pojawia się forma. Nie hoduj w sobie więcej, niż możesz połknąć. Miłości, uniesień czy nienawiści. Szpitale, więzienia i burdele. Oto prawdziwe uniwersytety życia. Mam dyplomy wielu takich uczelni. Mówcie mi, wasza magnificencjo. Czułem, że nigdy nie przebaczę dziewczynom, które wsiadały do kremowych aut roześmianych chłopców. Dziewczyny oczywiście nic nie zawiniły. To było od nich silniejsze. Ale człowiek zawsze sobie myśli, że może jednak. Nie, nie było miejsca na żadne może. Majątek dawał zwycięstwo, a oprócz zwycięstwa nic się nie liczyło. Która kobieta zechce żyć z pomywaczem? Każdy facet musi zdać sobie sprawę, że to wszystko może zniknąć w jednej chwili. Kot, kobieta, praca, przednia opona, łóżko, ściany, pokój. Wszystkie rzeczy najpotrzebniejsze do życia, łącznie z miłością, spoczywają na fundamentach z piasku. Czy są dobrzy i źli faceci? Tacy, którzy zawsze kłamią i tacy, którzy nie kłamią nigdy. Czy są dobre rządy i złe rządy? Nie. Są tylko złe rządy i rządy jeszcze gorsze. Bóg zszedł ze swojej gałęzi, zabrał ze sobą węża i Ewę, a jego miejsce na drzewie zajął Karl Marx. I teraz ciska w was złotymi jabłkami. Wszystko jest stratą czasu, chyba że człowiek pieprzy się w najlepsze, tworzy w najlepsze, ma się jak najlepiej, albo zmierza w kierunku ułudy pod tytułem miłość i szczęście. Miłość to jakby zobaczyć mgłę o poranku. Kiedy się przebudzisz, a słońce jeszcze nie weszło, to trwa właśnie tę krótką chwilę, a potem się wypala. Miłość jest mgłą, która się spala wraz z pierwszym brzaskiem rzeczywistości.
Na tym polega problem z piciem. Gdy wydarzy się coś złego, pijesz, żeby zapomnieć. Kiedy zdarzy się coś dobrego, pijesz, żeby to uczcić. A jeśli nie wydarzy się nic szczególnego, pijesz po to, żeby coś się działo. Postanowiłem zostać w łóżku do południa. Może do tego czasu szlag trafi połowę świata i życie będzie o połowę lżejsze. Jeżeli już o coś zabiegasz, idź na całego. W przeciwnym razie nawet nie zaczynaj. Powiem szczerze, byłem przerażony życiem, tym wszystkim, co człowiek zmuszony jest robić tylko po to, by mieć na jakąś strawę, kąt i odzienie. Zawsze znajdzie się ktoś, kto zepsuje ci dzień, a czasem całe życie. To takie smutne. Wszystko takie smutne. Przeżywamy nasze życie jak idioci, a potem umieramy. Facet potrzebuje wielu kobiet tylko wtedy, kiedy żadna z nich nie jest nic warta. Można utracić tożsamość, pieprząc się na prawo i lewo. To nie tak, że nienawidzę ludzi. Ja po prostu wolę, kiedy nie ma ich w pobliżu. Niektóre rzeczy są dokładnie tym, czym są i niczym innym.